To jest kolejny odcinek z serii Minecraft Skywars. Dzisiaj ze mną.
Siema, siema.
No właśnie, siema.
Siemak, siemanko, jak to brzmi. I ja, Prox. Siemanko.
No i jeszcze Prox Elanko. No właśnie, widzimy się na pierwszej arence.
Ej, zauważyliście, że... Ej, cicho! Cicho, bądź, ja mówię.
Jakie echo.
Zauważyliście, że mop jest taki opalony na skinie? Taki nygus.
Dobra, wbijać na arenę.
Dobra.
Ej, a wiecie, że ja mam takie coś...
Mechanizm.
Mechanizm?
Mhm.
Dobra, mechanizm.
Ej, ludzie.
U kogoś jest echo.
Ja wbiłem.
No kurde, daj ten sposób. Ten sposób.
Czekajcie, powiem koledze.
Ej, ja już jestem, wy... Oj,
Jest! Udało się.
Tam otwiera skrzynkę.
Ja otwieram. Ja otworzyłem już sobie.
Nie wiem jakim cudem, ale spoko.
Mój chyba kolega nie da rady wbić.
Ma się sposoby.
No przecież klikłem na nią i już się ręka ruszyła. Dobra, jesteśmy na pierwszej arence w tym odcinku.
Właśnie.
Przypominam, że jest ze mną Siemak i Prox, choć się Prox nie przywitał przez 2 dni.
Przywitałem się!
I mam różdżkę ognia. Super, ja go przywitałem.
Przywitałem się, a ja mam pochodnie. I co? Nie podskoczysz.
Siema, siema, zostawcie u niego łapkę w górę.
Ej, w ogóle mam jakiś diamentowy napierśnik plot 2, nie?
I u mnie. U mnie zostaw. O, cześć Siemak. Ej, daj mi jakiś item, Siemak.
Ej, super mob. Jeżeli wbiją dwie łapki w górę, nowy odcinek.
Dwie łapki.
Tak.
Jak nagrywam z tobą, wbijają 5 łapek w 2 godziny.
No to niech wbiją tyle, ile potrafią. No chyba, że w ogóle nie potrafią.
Musiałem sobie Minecrafta ściszyć.
Ej, mam ci walnąć z różdżki ognia?
Mnie?
Nie.
Ej, ej, czekaj, uważaj tam nowa, nie?
Okej.
No, popaliłeś mnie!
No, właśnie to jest dziwne.
Sorry, nie chciałam cię.
Ej, ja mam, nie mam, o, mam różdżkę ognia, fajnie.
Kto tam spadł? Ej, ludzie, dawać na środek. Ja też mam.
Dobra, ej, uważaj, nowa krew, nowa krew, Prox!
Aha.
Dobra, widzę cię na spektatorze. Dobra, mój kolega mnie widzi na spektatorze.
A, 7. level on ma.
Nowa, a u ciebie ile?
Jezu, zabiłem go, nice.
Prox, Prox.
Co?
A u ciebie ile mają bić łapek?
Nie wiem, mnie słabo wbijają, bo ja mam mało subów.
Ile masz subów już? 10?
Chyba. Dawno nie sprawdzałem, bo byłem na koloniach i mam trochę małe opóźnienie.
A ja dzisiaj będę na festynie. Ja będę dzisiaj na festynie, który jest po prostu taki, no...
Ja miałem małe opóźnienie. Taki epicki, że po prostu normalnie.
No. Ja mam na złotym mieczu Sharpness 5, nie? Także...
Złotym miecz.
A ja mam...
A to ty, ja chciałem już siemaka walnąć.
Mam Air Maxy, nie?
Wiesz, że gdybyś mnie walnął, to byś odleciał.
<laughs> Marihuana? O, ma skakajko, fajnie.
Mam zabijacza myśli. Super.
Ej, my nie a nie, jeszcze 7 graczy. Myślałem, że sami już zostaliśmy.
A mam trzy wiki Rambo.
Ktoś Dragona użył? Kto Dragona użył?
Nie, ja nie mam.
Ja nie mam. Kto chce kurtkę gangstera?
O, dobra.
Ja nie, i możesz dać. Albo nie, nie, ja ci nie dam, ja ci nie dam.
Macie łuka, panowie.
Ale ja chcę komuś dać.
Macie łuka.
Ej, ja idę do typa.
Mam, ale stary. Czyli taki. Bez enchantu.
Czyli po prostu zrzucisz go na easy.
Pomóżcie, help me, help me, help, help me, help me, help me. Easy?
Na easy.
Lubisz easy mieć? Lubisz easy, tak?
No, lubię.
Ej, nie, już mnie
Ej, koleś tu jest! Pomóż mi!
podpaliłeś mnie, idę budować.
Ja zaczekam, aż skarny.
Ej, koleś cały diamentowy, pomóż mi!
Pomagam.
Gdzie on jest? Tu. A, nie! Spadłem, no!
Sorry, sorry.
To ty!
Sorry.
Mój kolega, ej, gościu zabija mnie.
Ja nie...
Gościu mnie zabije zaraz.
No ty kurde!
Naprawdę ten typ... Ej, ten typ z pajęczyny uciekł rakietą.
Ej, dobra.
Ty no busie, zabiłeś mnie, jak możesz.
To.
No mob!
Ja.
Zepchnął mnie z różdżki ognia, rozumiesz? Z różdżki ognia.
Ej, pomóż.
Jak tak można?
Siemak, pomóż, proszę, pomóż, Siemak.
Ej, nie mogę, nie mam jak w sumie, wiesz?
W sumie ja zabiłem z różdżki ognia kogoś. Ale to ja jestem, ale taki kurde...
Ale mam trzy serca i jakiś cały diaksowy typ z diaksowym mieczem.
No to uciekaj, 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 ja ci pomogę zaraz.
A gdzie on jest? A, na górze. To jest grzyb!
No, bo uciekł rakietą.
To jest grzyb! Grzyb 21, 12 level.
Grzybicę ma.
<laughs> Grzybic. Ej, jest ten już. No.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie jesteś, Supermo?
Na górze.
Na samym środku.
No poczekaj na mnie, czekaj.
On tam cię wypatruje.
No właśnie, a ja nie mogę dobiec.
Ja tak jak
Gdzieś.
To masz problem.
Supermo wrzucił zdjęcie, obserwuję.
Pomóż, proszę, bo ja już nie mogę uciekać, no.
Ale ja jestem za tobą gdzieś. Tutaj jestem. Widzisz, już jesteś pod opieką.
Nie jestem, bo mam trzy serca i trzy głody.
Widzisz, jestem. O, dawaj go, dawaj go. Czekaj.
Ja nie mam jak.
Dobra, ja robię podkład. Ty, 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 ty,
Uważaj, uważaj, nie, nie pod...
No i zdechałem.
ty, ty, ty. Ktoś mnie podpalił. Grzyb wygrał.
Ej, on zaraz, on zdeda.
Ty, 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 ty.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze.
Na rakietę.
W pajęczynie jest.
O, ale...
Ty, o, Blaze'a ma. Ty, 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 ty,
I rakiety też.
Spadł, spadł?
ty.
Nie.
Pyryry, pyryry.
Ej, pomóżcie. A nie ma kto.
Ty, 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 ty.
Ej, uciekł rakietę.
Gdzie on jest?
On spadnie, ej, on spadnie poza tego.
Gdzie on jest?
Chyba.
Gdzie on jest?
Spada, spada z góry, spada z góry, na ciebie, na ciebie, na ciebie.
A, tutaj jesteś.
A tu jest skubaniec, chodź tu, kurde. Chodź tu, grzybie, grzyba, grzyb, daj mi gryza.
Ile jest w ogóle osób? Ej, jesteście sami.
Gdzie jesteś, mob?
Wow.
Gdzieś? Ej, gdzie Mob, where are you?
Ej, wlatuj do niego szybko rakietą i kończ to. Ło, wyszedłem! I'm here.
I'm here, wyszedłem.
Już jestem.
Witam, witam.
Dzień dobry, dzień dobry.
Elo, elo. Super mob.
Blazem poleciał, Jezu.
Super mob cię wita.
Może on będzie tak orać?
No, to jest wkurzające dla mnie te klasy.
No.
Nie, to jest... Boże, obudowuje się, uważaj.
Nie, nie dolecę.
Ale tutaj ma dobudowę, ma most.
Ty prosie siemaku.
A myślałem, że...
Zabudowa.
Ja myślałem, że powiesz o mnie.
Jest! Jest! Spadł?
Mobie? Siemak jest, nie wiem, czy jest mobem, bo ja nazywam moby trochę moje widzowie. Nie?
Siema moje mowy.
Siema moje moby. Elo moje moby, ja jestem super mob.
Mój Jezus!
O, kto wygrał?
Co on zrobił?
Megafaka zrobię.
Grzybnia wygrał.
Widzimy się na kolejnej arence.
Dobra.
Czyli na... Grzybnia. O Boże, Grzybnia, Jezu.
O nie, grzybnia.
To jest... Ej, to nie jest zbieg okoliczności. Przypadek? Nie sądzę.
Aha, ten grzybek.
Nowa jesteś? A.
No, obok ciebie.
A właśnie sobie dokupię rakiety.
No właśnie, super.
Ej, obok mnie jest nocz.
Siemak
Patrzcie, obok mnie jest nocz.
Tak?
sapało. Kupson, Trip, kurde, Kupson, Trip, jakiś fan Kupsona Tripa.
Oh yeah.
Ej, idziemy na Skyblocka po odcinku?
No, można.
Tak, ale ja już nagrywam.
No dobrze, dobrze, więc zostawcie u niego łapkę w górę, tak bardzo proszę, bo on dostaje za to...
U mnie też.
Moby moje, zostawcie łapkę w górę, ja teraz będę was wszędzie
Suba mi zostaw.
Bo on dostaje za to pieniądze, jakbyście chcieli wiedzieć, nie?
nazywał moby, jesteście moimi mobami.
Ja też.
Za wyświetlenia i itd.
Ja?
Mam odwadniacz, nie jestem koksem.
A nie mam paysafe carda. Nie mam paysafe carda, także ja to robię tylko for fun, nie? Żadnego hajsu.
Ta, z żadnego.
Nie no i dobra, mam jeden grosz, nie?
Eee.
Ale to nie z YouTube'a, bo z YouTube'a nie mogę.
O kurde, bogactwo.
Ej, super mob, YouTube liczy w centach.
Centa, czyli jak?
1 cent, czyli 4 grosze.
<gasps> OMG!
Bogactwo!
Kurwy.
Ja mam zarobione 40 groszy.
O, wow!
A ja nie wiem ile, nie sprawdzałem.
69.
A ja mam jeden.
Ło, mam tajfuna.
Ja jestem na środku.
A ja się widzę.
A ja jestem prawie.
Ej,
Ja jestem w ogóle cały diaksowy, nie? Jolo.
A ja jestem super mob.
masz Air Maxy?
Ja? Nie.
Lubi zabijać moby.
Przestań!
Ej, co jest lepszy? Tajfun, czy odwadniacz, czy skromny oddech?
Pośpiewał.
Odwadniacz.
Nie mam pojęcia, co jest lepsze.
Czemu wyrzucasz miecze?
Ej, kto mnie strzela?
No bo on mi nie był potrzebny.
Nie strzelać.
A mi tak. Nie, prawie spadłem, no jakie kurde to jest...
Spadłeś?
Nie, tak, nie!
Ja nie mogę!
O nie!
A ja jestem.
Boże!
Dobra.
Jaki lag!
Ej, właśnie ja widzę nowe krew.
Ale facepalm. Tak, gdzie jesteś?
Ej, to było tak! Ej, to było tak!
Czekaj, za tobą, czekaj, czekaj, nie wchodź tam, nie wchodź tam, poczekaj, poczekaj na mnie.
Nowa! Ej, nowa, to było tak. Wziąłem, zeskakiwałem z wyspy.
Ja tego nie chcę.
Mówiłem, nie trafiłem, nie trafiłem,
Jestem.
A to ty?
trafiłem, nie? Trafiłem na
Uważaj!
Ej, tu!
cofło mnie, znowu zeskoczyłem.
Sorry, bigo, bigo, bigo. Dobiję ci go.
On ma aurę, on ma aurę. Aurę miał. On tak bił dziwnie.
Dobiję go, spokojnie. Spokojna twoja rozczochrana. O, nie, to jest grzyb, to jest grzyb. Zabiłem go, zabiłem cheatera.
Z grzyb jeszcze został, kurde, wygrał chyba.
Tak, wygrał.
No.
Dobra, dawaj.
Co? 3 HP miał, nie wierzę.
Ej, właśnie, Supermop jeszcze żyje?
Nie.
Nie, on na początku zginął.
Zlagowało mnie i mnie cofło na wyspę.
Wiatrak 1, wiatrak 1. A, nie.
Dobra. Aha, wiatrak 1?
Nie możecie. Nie, już nie ma. To dawajcie na park 1.
Ej.
Park 1. Ej, ludzie, ja wam powiem, że ja tak zeskakiwałem z wyspy, trafiłem, ja choć mówiłem, że nie trafiłem, potem znowu mnie cofło
Ej. Ej, jaka arena?
No wiatra, park 1.
i nie trafiłem. Park 1, park 1, park.
Ej, nie ma, jest pełna.
Boże. Wychodzimy czy czekamy?
Nie no, jest pełna.
Ja wyszedłem.
Ja też. To na Mars 1.
Mars 1, jestem.
Tak. No, nareszcie.
Ej, park wbiłem, lol.
<laughs>
O co chodzi?
Ej, na Marsa znowu wbiłem. Na co mam wbić w końcu?
No.
Już nie! Zaczekaj, trzeci raz. Tylko żeby cię teraz nie wbiło na park 1. Na Mars, sorry.
O Jezu.
Teraz Mars czy co?
Chaos!
Teraz...
Chaos!
A, o, dobra.
Chaos 1.
Jestem.
Może obok mnie.
Na pewno?
O, mop jest obok mnie.
Tak jest.
Mobok, cześć. Mobok, mobok.
Nie ma nie.
Ej, dobre. Ej, mobok, jestem obok ciebie. Mobok.
Siema, Mobok.
<laughs>
Jestem obok Mobok.
Ej, ludzie, sobie moi kochani, ja wam powiem, że jeszcze powstanie na Facebooku grupa Mobki.
No właśnie, ej, to jest taki skrót, dobry.
Ej, właśnie zlajkowałeś moją grupę Widzowie Siemaka?
Tak? Ja nazwę moby Supermoba.
Tak?
Pewnie sobie.
Ale zlajkowałeś moją grupę?
Chyba tak.
Jej.
Jak to?
Ale muszę sobie ten zdjęcie.
Uuu. Ej, mam łuk, mam łuk, mam łuki, strzały. Mam dwa łuki.
Ej, w ogóle ja ci powiem, że jak patrzyłem na twoją tą grupę, nie?
A!
To ty fajne zdjęcie, to ty tam zdjęcie jakieś dodałeś, nie?
No.
Takie niby swoje, ale zmieniłeś je, nie?
Tak, twoje. Tak, fajnie.
To człowieku, taki wysoki wyszłeś, że 2 metry normalnie, nie?
A mam 1,56 m?
No nie spadłem! O klocek jeden!
Ej, a ja mam 1,50 m.
Nie!
Ja mam 1,50 m i siema, i krowiak wyzwał mój wzrost.
<laughs> Kurdupel.
Nie ma. Mam 1,56 m. Fortlek.
No.
O, to ty chyba jesteś jak ja prawie. Siemak.
Nie jestem niższy.
Czekajcie, bo mój kolega pisze.
No nie, to jest grzybek, nie mogę.
Co? Grzybek?
No, no.
Grzyb?
Przedtem był grzybnia, teraz grzybek.
Tak, jak ja mam 1,70 m. No to ja mam 1,50 m.
Ta metr, <laughs> ta na pewno masz ty.
Ale co mówisz, że jestem za mały? Ty masz metr, a ja mam 1,64 m. Dobra, mój kolega pisze, że mam 1,64 m. Ja sam nie wiem.
O.
<laughs>
Dziękuję za wsparcie.
Thank you very much.
1,56 m to ma Azję.
Ja jestem na środku.
Mob, zginiesz teraz, zobaczysz.
Mopie.
Zginiesz, marnie, zginiesz, marnie,
Czemu?
Ej, wiesz, co mu pomoże? Wiesz, co mu pomoże?
zginiesz, marnie. No.
Poczekaj.
Kawka.
Taka piosenka.
Kawka.
A ja jestem super mob. Każdy lubi zabijać moby.
Przestań!
Nie mogę z tego. No to beka do końca życia normalnie.
Ej, kurs śpiewania Proxa i Siemaka.
A widziałam tą myszkę Miki.
Nie, nie!
A, to jest moja.
Grzybek atakuje.
Ej.
I tak nazwiesz odcinek, nie?
No.
A pamiętam, ej, Siemak oszustem, widziałem to.
Ej, brakuje tutaj... No!
<laughs>
Jest shit, ja żyję!
Ale to, ej, to nie jest ten grzybek, bo tamten się nazywał,
No wiem, to było inne.
Zabiłem go.
Ej.
tamten się chyba nazywał grzyb 20.
Mob, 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 mob.
Zabiłem go.
Mob.
No.
Pamiętasz moją piosenkę? Myszka Miki.
Staw guzik.
Miki.
A mój kuzyn ją zna. Nazywa się Black, ma więcej subów ode mnie. Pozdrawiam i polecam.
Widziałem, 17 subskrypcji.
Wow.
No. A ty ile masz?
Ja?
8, 81.
O.
Ale nie, mówię do Proxa, bo mówi, że jest mało, nie?
No, u mnie słabo jest. Jestem samotny.
A człowieku, ale tyle subów to... Nie no, ja powiem, że ja jestem z niego oficjalnie tu.
O, że ja niby?
Nie.
Jest mi smutno.
Nieważne. Dobra, gdzie są, mówcie mi, gdzie są jeszcze typy, bo ja tutaj zabiłem tego grzybka, nie? Zobaczycie, jaka to była proakcja w ogóle.
Ej! Wspomóżcie Proxa, zostawcie suba i łapkę w górę.
Wbijajcie na grupę Siemaka.
Proszę. <laughs>
Ej, zaraz ci powiem, czy ty nie tego.
Proszę. No dobra.
A ja już, ja to za chwilę po odcinku będę tworzył, kurde, o, Blitzstar, znaczy Blitzstar, wiecie. Już myślałem, że miałem tego.
Całego.
No.
Supermob, skoro zlajkowałeś moją stronę, to ile, czekaj, to jak ty się nazywasz, bo ci nie mogę znaleźć.
Nieważne. Chyba zlajkowałem, chyba nie, bo ja tam miałem zmienić jeszcze zdjęcie.
A ty masz grupę?
No.
No, mogę ci podać, masz linka.
Ale nie, ja mówię do tego, do moba.
Nie, ale będę miał.
Ta, na pewno. U mnie jeszcze daleko do grupy.
Nie, spadłem.
Brawo, brawo, brawo. Excellent.
Podsumowanie. Jutro, aha.
Dobra, widzimy się na kolejnej arence.
<laughs>
Ej, Siemak i Prok, znacie w ogóle tego? Mechanizm 1 wbijać.
Mechanizm 1?
Tak.
Dobra.
Ej,
Ej, mam skrzynkę już otworzoną, a wy nie.
Kiedy ocenię?
znacie tego? Znacie youtubera Minecraft James?
Nie.
Nie.
Ja?
Nie.
On robi piosenki, nie?
Super.
Animacje. Z Minecrafta jeszcze, nie?
Fajnie jest.
Typowy rzepa.
Ale posłuchajcie, to on to na początku robi, czy widzisz Herobrine'a, nie?
Ja i tak jestem kapitan.
To znaczy to jest jego znaczek, że to jest autorstwo prawdziwe jego, nie?
No.
No.
I jeszcze robi znajdź skiny.
Dobra, cicho, arena się zaczyna, nie mów już.
Ej, ale zaczekaj.
Aha.
Ja potem wam wytłumaczę jeszcze. Jesteśmy na kolejnej arence w tym odcinku.
Ostatnia.
No.
No, mam szerszenia i kamizelkę epoki, super.
A ja mam TNT.
Ej, jakby co, to będzie ostatnia arena.
Ej, pamiętacie mojego trolla z TNT? Jak nie pamiętacie, to jesteście słabi.
Tak.
A, Minecraft trollowanie, widziałem to.
<laughs>
Miałeś...
A u mnie na odcinku też widziałeś?
Tak.
Jej.
Trollololololololo.
Miniaturka, nie? I mnie ściągnęło za prawa autorskie i tam na tym odcinku nie zarabiam, a on miał najwięcej lajków i wyświetleń.
A!
Mi grafik robi tego. Ostatnio mi zrobił... O kurde, spadłem. Ostatnio mi zrobił z Minecraft to Skywars i zrobił mi Build Battle, ale jeszcze nic nie nagrałem z tego.
Łoprox, ja cię chciałem już zrzucać.
Ej, to jest ostatnia arena czy jeszcze? Bo trochę będzie długi odcinek wtedy.
Ostatnia. Ostatnia.
Nawet jak go zmontujesz.
No.
No nie będzie. Jakiś typ próbuje mnie zabić na środku.
Ej, uważajcie, uważaj, uważaj, Supermob, ja ci pomogę.
Ło, a to...
Już mi pomogłeś.
Jezu, jak on się rzuca, jakiś szalony.
Miło, to się jak szatan.
Ty też zdedałem, nie?
Wow, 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 prawie zdodałem.
Ej. Ej, trepiesz się z tym samym typem, co ja z nim.
O, zabiłem go, nice.
Jakim cudem go zabiłeś, skoro byłeś z bardziej?
Co?
I go nawet nie walłeś.
Walnęłem mi to kilkanaście razy.
Ogniem?
Mówię ci, że on ma aurę, kurde.
No to ogniem go zabić.
Jak nie w Minecraft, to w C.
Ej, tam jest dwóch typów.
Widzę.
Glizdy jedne. Kurde, karakany.
<laughs> Karaczony, wow, nice.
Tu jest kotek, ej, tu jest kotek, za tobą jest kot, za tobą jest kot.
Ale mam... Wow!
Tu jest kot, nie, już
No wiem, mogę go zabić? Nie mogę.
Ej, Supermob, robisz opening dusz w tym odcinku?
go nie ma. Nie.
To ja zastąpię ciebie. Powiedz, ile skrzynek otworzyć i jak.
Nie mam ogień.
Nie! Dobra, zaraz.
Ja zero.
Ja mogę otworzyć za ciebie.
Ja też mogę. O, też mam.
Jak to za mnie, jak mi to nic nie da, skoro ja mam dwie dusze.
No to mi da coś. <laughs>
No, ja też otwieram.
Właśnie, a proszę zgadnijcie teraz liczbę, daję wam chwilkę na wymyślenie.
Nożyce! Dobra, chodźcie się pożegnać.
Na zgadnięcie liczby, która...
Cicho! Pożegnanie.
Ile ma dusz Siemak, po prostu ile ma dusz Siemak. Daję wam chwilkę.
Tak.
600... Nie, 500 coś chyba.
Dobra, chwilka minęła, Siemak, powiedz, ile masz dusz.
Napiszcie w komentarzach oczywiście.
<laughs> U
Teraz
No, a
mnie też, u mnie też, u mnie też, u mnie też.
odpowiedź brzmi, tak jak w 1 z 10, 574. Dobrze.
U mnie też możecie napisać zresztą, nie? U każdego. Dobra, to...
więcej wpadnie.
Mopku.
Ale moi widzowie nie piszą po...
Mopku, czyń honory.
No.
Kończ odcinek, jak co zwykle ty robisz.
Aha. Dobra. To wygląda na koniec odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał.
O, niestety.
Ja jestem Super Mob, dzisiaj był ze mną.
Allah Akbar, siema.
Wallah Akbar!
I?
Prox.
No właśnie.
I
Cześć.
No, do widzenia, cześć.
do widzenia.